Yo, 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 yo! Bro, bro! Niebezpiecznie szybko, uwaga, plaga nadchodzi. Może zaszkodzić tym, że tak bardzo uwodzi. Bo już od dziś będziemy rządzić. To dla przytomnych, nie stojących jak pomnik, dosyć cieląt pokornych, skłonnych do tego, by ruszyć biodrami. Zapraszamy z nami, razem pozacieszamy. Z nami rozpoznawani, patrzy tylko na nich. Jak kiedyś ułani, teraz my do was pukamy. Zainteresowanych rozjebaniem granic, tak dla nich, by być usatysfakcjonowanym. Bo lepiej jest być z nami niż przeciwko nam. Marsz na marsz, sam na sam. Inwazja, to polska inwazja. Bój, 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 inwazja, to polska inwazja. Protest, inwazja, muzyczna inwazja. Bój, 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 inwazja, to polska inwazja. Protest. Wejście do Unii to bezsen, przy chujni obecnej wybierzcie, będę waszym prezydentem. To może być ciekawe, bo i tak jest pewnie. Może dam radę zagrać waszą gierkę i klęknie. Szczerze mi się nie chce, mam lepsze zajęcie. Na szczęście dla mnie produktywniejsze, słabsze narzędzie i tak jest jebnięcie. Zgodne z sercem, a nie z papierkiem. W sumie z nim też, przecież od tego jesteście. To jest jebnięte, stojąc w kolejnym urzędzie myśli. Coś z nienawiści zaczyna iścić we mnie. Czas spędzony przy okienku bezcenne. Bezczelnie twierdzę, coś zawsze będzie nie tak. Przeto ogłaszam na protest przetarg. Inwazja, to polska inwazja. Bój, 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 inwazja, to polska inwazja. Protest, inwazja, muzyczna inwazja. Bój, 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 inwazja, to polska inwazja. Protest. Protest i tak, wyjdziemy na ulicę i tak, hasła będziemy krzyczeć i tak, wyjdziemy na ulicę i tak, hasła będziemy krzyczeć i tak, wyjdziemy na ulicę i tak, hasła będziemy krzyczeć i tak, wyjdziemy na ulicę i tak, hasła będziemy krzyczeć.